Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży świeżo sprowadzone, bardzo fajne rodzinne kombi Peugeot trzysta osiem poliftowe. Mm, ostatni wypust y, pierwszej generacji. Y, charakterystyczne LEDy z przodu, silnik jeden sześć, benzyna V T I sto dwadzieścia koni. Auto gwarantuje, zapewniam, caluteńkie w oryginalnym lakierze, żaden element nie malowany, nie odkręcany w kolor, wszystkie szyby fabryczne. Przebieg sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, auto świeżuteńko przyjechało z Niemiec, jest bardzo, bardzo zadbane, czyste, ładne, garażowane było, nie jest poobijane, nie jest porysowane. E, przebieg wpisuję na fakturę. Samochód po sprowadzeniu przeszedł, mm, serwis, serwis olejowo-filtrowy, nowe końcówki drążków, nowe łączniki, uszczelniony dekiel zaworowy, czyli standardowe rzeczy dla tego silnika przy tym przebiegu. E, wymieniony także skraplacz klimatyzacji, także klimatyzacja jest, działa perfekcyjnie, jest świeżo nabita. E, dwa tysiące dwunasty rok, jeden sześć benzynka, prosta, nadaje się do gazu. Nie ma nigdzie korozji. Auto ma piękny brązowy kolor. No w tej chwili postaram się to oddać, e, jak wyjadę na słońce i zrobię lepsze zdjęcia. Co do wyposażenia, mm, pełna elektryka szyb lusterek, e, tempomat, ogranicznik prędkości, automatyczne światła, automatyczne wycieraczki, sferyczne lusterko nieoślepiające, skórzana kierownica niezniszczona, jest bluetooth, jest klimatyzacja dwustrefowa, jest C D, e, telefon głośno mówiący, komputer pokładowy, fabryczne gniazdo U S B, regulowany w wielu kierunkach podłokietnik, pięciobiegowa skrzynia, fotele są ładne, niezniszczone, dywaniki jeszcze oryginalne. Jak to Peugeot, nie ma nigdzie k-, korozji, z tyłu szyby elektryczne. E, jest regulowany tylny podłokietnik, e, bardzo funkcjonalny. Do tego jest otwór na długie przedmioty, na narty, jakieś tam inne rzeczy, które sobie wymyślimy. dwa dwanaście rok, sto osiemdziesiąt siedem tysięcy przejechane. Przebieg wpisuję na fakturze pod odpowiedzialnością karną. Prowadzę działalność gospodarczą, a więc biorę za to pełną odpowiedzialność. Opony bardzo, bardzo fajne, ale tylko zimowe. Nie mam opon letnich ani aluminiowych kół. Bagażnik bardzo duży jest, oryginalna gumowa wykładzina. Jest dwufunkcyjny, czyli tutaj jest zestaw dojazdowy, pompka, kompresor, trójkąt, gaśnica, to wszystko jest. Roletę kupiłem, ale niestety nie zauważyłem. Kupiłem od hatchbacka, a nie od kombi, więc postaram się to zamienić w miarę szybko na roletkę do kombiaka. Kolor obłędny, kawowy, metalik, brązowy. E, Auto normalnie jeździ, skręca, hamuje, nie palą się żadne błędy, fajnie odpala. Wyrażam zgodę na komputery, mierniki, e, wizytę na stacji kontroli pojazdów, e, no gdzie tam trzeba. Są dwa oryginalne kluczyki.
Poduszka powietrzna pasażera z przodu, można ją dezaktywować. Ogólnie jest sześć poduszek, czyli przód, boczne i kurtyny. Eee, zapraszam, bo naprawdę fajne auto dla wymagających, dla młodej rodziny. Eee, można założyć instalację gazową, zapaliły się w tej chwili światełka, auto, tak jak mówiłem, automatyczne światła. Telefon do mnie pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Auto można oglądać w Skrzeszewie koło Legionowa, koło Wieliszewa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy. Mieszkam, pracuję u siebie, także samochód można oglądać praktycznie cały dzień, także w weekendy i wieczorami. Jeżeli prezentacja tego i innych samochodów Wam się podobała, poproszę niezmiennie o polubienie mojego kanału, zasubskrybowanie, dajcie łapkę w górę, pozwoli mi to lepiej promować i pozycjonować ofertę swoich samochodów. Zapraszam, masz pytania, dzwoń pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy. Auto gotowe do jazdy, w zasadzie tylko opony letnie i można jeździć. Olej, filtry, wszystkie filtry, uszczelniony dekiel, klimatyzacja, zawieszenie, wszystko co trzeba było na już jest zrobione. Zapraszam. Pozdrawiam, Piotr.